Jak wygląda moda i kreowanie wizerunku od tej drugiej, bardziej kreatywnej strony? Zapytam o to projektantkę. Zawsze jak pytam projektanta, to jest moje ulubione pytanie, dla kogo tworzysz? To, to pada odpowiedź dla kobiety aktywnej, przebojowej, pewnej siebie.
Tak, silnej, niezależnej, to jest zawsze, zawsze ta sama odpowiedź. Em, ja tworzę dla kobiet, które przede wszystkim lubią modę. To jest jakby moim zdaniem duży wyznacznik i one chcą się wyróżnić. One wiedzą, że jakby tych rzeczy na pewno nie spotkają w sieciówce.
Mhm. A choć podejdź... A, nie musimy podchodzić, bo jesteśmy...
Nie musimy podchodzić. <laughs>
No to jest unikat, to właśnie wystąpiło na okładce, na, na Maffashion, prawda?
Tak, dokładnie. To jest e, okładka Glamour sprzed dwóch miesięcy. Ten płaszcz miała na sobie Maffashion.
Czujesz dumę?
Czuję dumę i że właśnie ta praca nie poszła na marne.
A chyba chce się więcej, nie? Apetyt rośnie w miarę jedzenia.
Tak, dokładnie. To nie jest tak, że coś e, raz się wydarzy i już dajemy sobie spokój, tylko właśnie napędza do dalszego działania. U mnie w kolekcji e, jest tak, że jakby ubrania są podzielone. Powstają rzeczy bardziej wizerunkowe, modowe, stricte na pokaz, które noszą też gwiazdy, y, przychodzą po nie styliści i to są rzeczy typowo wizerunkowe, modowe, które powstają w bardzo małej ilości egzemplarzy.
Mhm. Takie na pokaz na przykład.
E, I też jest taka kolekcja stała, bardziej sprzedażowa, e, ale jednak e, na pewno są to rzeczy, które jakby wyróżniają i detale, mm, i sposób wykończenia, to wszystko jest tak, dokładnie.
Mhm. Jakość tkanin. A najbardziej sprzedaje się na pewno coś bardziej takiego stonowanego, spokojniejszego.
E, Stonowanego, no dokładnie. Jeżeli mielibyśmy porównywać e, nasz polski styl do na przykład włoskiego, no to Polki jeszcze boją się szaleć z kolorami. My jesteśmy tacy stonowani, czerń, szarości, e, beże, brązy. Tam ten kolor się powoli pojawia, ale, ale jednak jeszcze jesteśmy tacy mocno zachowawczy. Ubiór na pewno musi współgrać z naszym charakterem, z naszą estetyką, żeby to właśnie było autentyczne.
I dodaje pewności siebie. Zwłaszcza twoje, twoje stroje dodają, nie?
Dodaję. <laughs> Nie wiem, nie wiem, czy każdemu. Bardzo bym chciała, żeby dodawały pewności siebie, bo ja uważam, że naprawdę ubiór jest w stanie jakby poprawić nasze samopoczucie i też to, jak odbierają nas inni, czy chociażby nawet, nie wiem, w trakcie rozmów o pracę, jakby jeżeli jesteśmy odpowiednio ubrani, no to już zahaczamy o, o dress code, który jest bardzo ważny, to też ten ktoś będzie nas em, postrzegał tak, bardziej profesjonalnie.
Mhm. Inaczej postrzegał. Kiedy twoja nowa kolekcja?
Już niebawem. Myślę, że w ciągu dwóch tygodni powinna się pojawić tutaj, właśnie w butiku Warsaw Concept Store. To jest e, lokowanie produktu.
Lokowanie produktu.
To jest jedyny stacjonarny butik, e, gdzie można obejrzeć, przymierzyć, kupić kolekcję. Jest to właśnie też miejsce spotkań stylistów, którzy często też szukają właśnie takich e, modowych perełek.
<laughs> Zaznaczamy w kalendarzu. Ja na pewno tutaj wpadnę, bo jestem ciekaw.
Zapraszam. <laughs>
No i życzę ci tego, co ty sobie byś życzyła. <laughs>
Bardzo dziękuję.
Dziękuję za rozmowę.
Dziękuję.
<laughs>